Choroba kociego pazura jest to przede wszystkim choroba kota, prawda? To znaczy, że kot zostaje zarażony bakterią, która się nazywa bartonella henselae. Jest to bakteria, która bytuje w krwi kota, a dokładnie w erytrocytach. Choroba jest przenoszona przez pchły. To znaczy, że jak kota chorego ugryzie pchła, przeskoczy na drugiego kota, to go zarazi, prawda? W związku z czym jest to często dosyć występująca choroba w skupiskach, wśród kotów wolno żyjących, śmietnikowych. W większości przypadków u kotów wolno żyjących choroba ta przebiega bezobjawowo, natomiast grupę ryzyka stanowią koty, które mają obniżoną odporność, czyli kotki w ciąży. Jeżeli zdarzy się to w hodowli, to koty, które przyjmują leki obniżające odporność, leki immunosupresyjne, zwierzęta po przeszczepach. Do objawów bartonellozy u grupy kotów z obniżoną odpornością należy gorączka, powiększenie węzłów chłonnych, zapalenie błony naczyniowej oka. Zdarzają się nawet czasami objawy neurologiczne, natomiast tak jak powiedziałam wcześniej, generalnie przebiega ona bezobjawowo. Natomiast to, co jest istotne, to to, że choroba ta jest zoonozą, czyli jest chorobą, która się przenosi na człowieka. Jak to się dzieje? Otóż dzieje się to w ten sposób, że pchła gryzie kota, pobiera krew, ponieważ pchła na kocie nie mieszka. Pchła mieszka w otoczeniu. Natomiast na kota wchodzi zjeść, zrobić kupę, mówiąc kolokwialnie, i z niego schodzi. Kał pcheł na kocie wygląda w ten sposób, że obserwujemy na sierści kota takie czarne kropeczki. One w momencie rozpuszczenia, czy na przykład pod wpływem styku z wodą utlenioną, zabarwiają się na czerwono i to jest po prostu strawiona krew kocia. I kot podczas swojej pielęgnacji, myjąc się, przenosi językiem te odchody po prostu pchle, w których jest ta bakteria, na pazury, na zęby, na język. I w momencie, kiedy dojdzie do takiej sytuacji, że kot zadrapie człowieka bądź go ugryzie, przenosi po prostu tą bakterię na człowieka. U człowieka objawia się to przede wszystkim obrzękiem, zaczerwienieniem w miejscu pogryzienia bądź częściej podrapania. Może dojść do podwyższenia temperatury. Rzeczywiście zdarzają się takie sytuacje, że dochodzi do wysokiej gorączki, powiększają się obwodowe węzły chłonne. Natomiast zazwyczaj kończy się to po prostu zwykłym takim, prawda, miejscowym obrzękiem skóry. Tak to mniej więcej wygląda. To jest trzeci dzień po podrapaniu, pogryzieniu, także tak już jest nieźle, ale ja akurat jestem w trakcie <laughs> antybiotykoterapii.
To, co powinniśmy zrobić? No, w momencie pogryzienia bądź podrapania powinniśmy to wszystko umyć, prawda, ranę zdezynfekować. Natomiast jeżeli dołączają się do tego rzeczywiście ropienie, ból, prawda, obrzęk ręki, no trzeba się zgłosić do lekarza i przyjąć leki, no zazwyczaj antybiotyk. Tak samo jak u kotów, u ludzi też występuje grupa ryzyka, czyli osoby o obniżonej odporności, kobiety w ciąży, osoby po przeszczepach, osoby przyjmujące leki immunosupresyjne, czyli obniżające odporność, osoby starsze czy dzieci. I rzeczywiście u nich może się rozwinąć uogólniona po prostu choroba z wysoką gorączką. No oczywiście jest obrzęk tego miejsca, prawda, gdzie kot pogryzł człowieka bądź go podrapał. Natomiast no wiadomo, wtedy to już wymaga interwencji u lekarza i też stosujemy tutaj antybiotykoterapię plus no, leki, jakie prawda, zaleci lekarz, ale to już pozostaje w gestii, prawda, ludzkiego lekarza. No co robić, żeby zapobiegać temu? Przede wszystkim no, regularnie stosować preparaty, prawda, przeciwpchelne u kotów, ponieważ jest to dosyć mocno rozprzestrzeniająca się choroba w środowisku, czy nawet w hodowli, no bo wiadomo, jak są pchły, to są już zazwyczaj na wszystkich kotach. W skupiskach kotów wolnożyjących zazwyczaj są też na wszystkich kotach, w związku z czym stosujemy preparaty regularnie, preparaty przeciwpchelne. Jeżeli zdarza się to w domu, czyli mamy pchły u zwierząt naszych domowych, u kotów, stosujemy preparaty przeciwpchelne oraz stosujemy preparaty do odkażania po prostu środowiska, czyli preparaty przeciwpchelne nie zagrażające kotom w środowisku. Bierzemy wszystkie posłania, no pozbywamy się po prostu pcheł ze środowiska.